Z uwagi na to, że mózg każdego z nas oprogramowany jest inaczej, doświadczamy rzeczywistości w inny sposób. Ta rzeczywistość, której doświadczamy, jest zniekształcona. Dlatego, aby zrozumieć, co jest prawdziwe, musimy zrozumieć te filtry, te zniekształcenia. Musimy zrozumieć nasz mózg. Ray mówi, że każdy z nas to jest taki custom, limitowany zestaw klocków Lego. I teraz każdy klocek w naszym zestawie ma inny kształt, inny kolor, inną charakterystykę i każdy z tych klocków odpowiada jakiejś charakterystyce, atrybutowi naszego mózgu. I teraz, gdy połączymy ten nasz zestaw, to da nam obraz tego, jacy jesteśmy i czego się można po nas spodziewać. Co więcej, te nasze wrodzone atrybuty mogą nas zarówno budować, wzmocnić, jak i skrzywdzić, zranić. Nawet te mocne strony mogą być przyczyną naszych porażek, mogą nas ograniczać. Raya zafascynował ten temat i poświęcił kilka dekad na badanie, na zrozumienie tego, jak funkcjonuje jego mózg. Współpracował z psychologami, z neurologami. Co więcej, Ray zaprosił takich gigantów jak Bill Gates, Elon Musk, Reed Hastings, Jack Dorsey i wielu innych o to, aby poddali się badaniom psychologicznym, aby zrozumieć, jak myślą, jak funkcjonuje ich umysł, gdzie leżą te ich przewagi. A swój sukces Ray przypisuje w równym stopniu tej wiedzy ekonomicznej, wiedzy o inwestowaniu, jak i wiedzy o tym, jak funkcjonuje jego mózg. Ray twierdzi, że najważniejszym elementem każdej, każdej życiowej podróży jest zrozumienie tego, jak zaprogramowany jest twój mózg. I nie ma znaczenia, co robisz w swoim życiu, co chcesz robić w swoim życiu, o ile robisz to w zgodzie ze swoją naturą i ze swoimi aspiracjami. Jednak z uwagi na te wszystkie błędy myślowe, na te filtry, zniekształcenia, przez które postrzegamy rzeczywistość, nasza samoocena, jak i ocena innych jest bardzo niedokładna. I teraz Ray mówi, że na koniec dnia tą najważniejszą lekcją, która płynie z jego doświadczeń, jest to, aby zrozumieć siebie, właściwie potrafić się ocenić, pomimo tych wszystkich zniekształceń i filtrów, na które, które nakłada na nasze zrozumienie siebie i rzeczywistości nasz umysł, zrozumieć te nasze słabe i mocne strony i mieć odwagę. Ale nie do tego, aby podbijać świat, aby zdominować innych, ale odwaga do tego, aby być wiernym Temu swojemu najprawdziwszemu ja, bez względu na to, kim inni chcą, abyśmy się stali. Pora więc odkryć to nasze najprawdziwsze ja. No i oczywiście Ray Dalio ze swoimi miliardami mógł sobie pozwolić na najlepszych psychologów, neurologów i faktycznie zrozumieć swój mózg, zrozumieć siebie. Jednak w tym roku Ray uruchomił taką platformę online, która pozwala każdemu za darmo poddać się takiemu testowi psychologicznemu. Jestem ultra ciekawy tej platformy, bo ta platforma bazuje na dekadach pracy Raya z tego typu narzędziami. On traktował to jako podstawowe narzędzie nie tylko w swoim osobistym życiu, ale także w swojej firmie, gdzie na przykład pracownicy w ogóle takim standardem były takie karty baseballowe, które każdy pracownik miał stworzone dla siebie, które też ewoluowały razem z nimi. Także ciekawy jestem bardzo, bo tak jak mówię, to jest wynik dekad, dekad pracy z tego typu narzędziami i mega cieszę się, że mogę się takiemu badaniu poddać. No więc ruszajmy zrozumieć moje najprawdziwsze ja. Słuchajcie, platforma nazywa się PrinciplesYou. Link oczywiście znajdziecie w opisie. A my zaczynamy test osobowości. Jest to dość proste, generalnie odpowiada, to są pytania, takie stwierdzenia, na przykład I stay calm under pressure, czyli jestem spokojny, gdy jestem pod presją, i albo uważam, że ten statement, to stwierdzenie o mnie jest prawdziwe i wtedy mówię, że się bardzo mocno tak zgadzam, ono mnie opisuje, albo twierdzę, że nie, to jest po prostu nie o mnie i wtedy daję strongly disagree. Oczywiście nie będę Wam zawracać głowy, sam przeklikam sobie przez ten test, a potem razem zobaczymy na wyniki. Zaczynamy. Są bardzo ciekawe pytania, <laughs> na przykład tutaj lubię, gdy ktoś mówi mi, co mam zrobić. Nienawidzę, po prostu tego nienawidzę. Na wakacjach preferuję szczegółowy plan versus losowych doświadczeń. Zdecydowanie się nie zgadzam, po prostu uwielbiam po prostu zgubić się, zagubić i doświadczać, co tam mnie spotka. Disagree strongly. I moi drodzy, wyniki! Congratulations, you have answered all questions. Słuchajcie, ten test zajął mi jakieś czterdzieści pięć minut, więc dość długo, miało być dziesięć. Tych pytań jest naprawdę dużo, ale to dobrze, super, fajnie, że to jest taki pełny test. Dobrze, moi drodzy, czas poczytać rezultaty. Best match to jest Growth Seeker, Good match mam z Shaperem i good match mam również z Explorerem. Growth Seeker. Growth Seekerów definiuje taka pasja do uczenia się, do rozwoju swojego osobistego. Są osoby, które są ciekawe, humble, czyli też skromne, otwarte na nowe doświadczenia, nowe idee i potrafią się dostosować do tych nowych doświadczeń.
Bardzo ciekawe, ja sobie to potem przeczytam w całości. Takie główne talenty growth seekerów to jest na przykład ta inkwizytywność, czyli taka ciekawość e, świata, konceptów szerokich, zdobywanie wiedzy, bycie spokojnym pod presją, osiąganie swoich celów, ale też na przykład jeśli chodzi o te przestrzenie do rozwoju, no to jest na przykład moving, przenoszenie się z tej sfery myślenia, planowania, reflektowania na działanie, konkrety. Ciekawe. Dodatkowe te profile, które do mnie też pasują, to jest Shaper i Explorer. Oba też ciekawe, też się zaraz nie wczytam. Bardzo ciekawe wyniki. A, a archetypy, które są dla mnie najmniej podobne, to jest Helper. I to niestety jest prawda. I Implementer, czyli taka osoba, która jest zorganizowana, ustrukturyzowana i po prostu uwielbia realizować konkretny dany plan zadania. I teraz te moje archetypy, trzy, które są mi najbliżej, one wpadają do takiej wyspy seekerów oraz liderów, czyli tutaj, jak widzicie, różne archetypy, które są dostępne. Część z nich łączą jakieś określone charakterystyki, stąd też jest tutaj archipelag wysp i moje archetypy wpadają właśnie tutaj w tą przestrzeń liderów jako Shaper i Growth Seeker, Explorer to są te, które są mi bliskie. Bardzo mnie to ciekawe, bardzo mnie cieszy ten Explorer i Growth Seeker. Naprawdę ciekawe, ciekawe. Nie spotkałem się z taką klasyfikacją, super. Następnie jak preferuję myśleć, bardzo duży nacisk na kreatywność. Ciekawe, no muszę się w to wczytać, nie, nie będziemy tego <laughs> omawiać szczegółowo. To jest też ciekawe, bo wypadł mi extraverted. I to się z tym muszę się zgodzić, czuję się introverted, ale ten opis extraverted jest mi bardzo bliski, to znaczy w miejsce takich bardzo aktywnych social sytuacji, jakichś imprez i tak dalej, preferuję takie bardziej intymne kontakty, jeden na jeden rozmowy z ludźmi, to uwielbiam, ale też czuję się pewnie, aby odnaleźć się w takiej socjalnej sytuacji i nie jest to dla mnie problem. Ciekawe, ciekawe i bardzo, bardzo trafne. <laughs> Humorous. <laughs> To jest nie fair. Very low, dwa procent. <laughs> Oh, god damn it. I how you apply yourself. Jestem spokojny, pewny siebie, autonomiczny bardzo, to jest very high, to naprawdę jest, to autonomiczność to jest dla mnie po prostu very, very important. Też bardzo flexible, to też prawda, mam dużą otwartość i taką <clears throat> flexibility. Status seeking dwadzieścia dwa low, to też myślę, że prawda. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Słuchajcie, to jest super ćwiczenie i na mega wysokim poziomie ten test jest przygotowany. <laughs> Dlatego jako growth seeker i Explorer. Mogę Was tylko zachęcić do tego, abyście wyeksplorowali Waszą osobowość, Wasz umysł i trochę lepiej siebie zrozumieli. A, bo jak wspomniałem na początku, Ray uważa, że tym pierwszym krokiem w każdej życiowej podróży jest po pierwsze zrozumienie siebie, swojego ja i dalej posiadanie odwagi, aby pozostać wiernym temu ja, niezależnie od tego, kim inni chcą, abyśmy się stali. Jeżeli interesuje Cię filozofia i podejście do życia Raya Dalio, to obczaj sobie odcinek Ucieknij z piekła słabości, który bazuje też również na jednej z bardzo ważnych zasad Raya Dalio, a także odcinek o konsekwencjach naszych decyzji. To również jedna z lekcji, która płynie z książki Principles. Dziękuję Ci jeszcze raz za uwagę i cóż, ruszam eksplorować i seekować growth tu. Do zobaczenia. Hejka. A, słuchajcie, jeszcze zapomniałbym o najważniejszym, że korzystając z linku, który znajdziecie pod, z, pod filmikiem, to będziecie się mogli porównać do mnie, no albo po prostu też wykorzystać swój link i porównać się ze swoją rodziną, ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi. Bardzo ciekawa sprawa, no bo właśnie zrozumienie nie tylko siebie, ale także zrozumienie innych, no jest po prostu kluczowe, bo każdy z nas inaczej na ten świat, na tą rzeczywistość spogląda.